Zeus, a co powiesz na Rakana D C Xayah Support?
No. Ty. Nie, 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 ja wiem, do czego ty dążysz. Chcesz mnie zastąpić, chcesz mnie zastąpić.
Do czego?
Ja jestem nie do zastąpienia.
Nie no, że ty, że ty, że ty, pójdzie, że ty pójdziesz na D C.
Chłopie, ja jestem nie do zastąpienia, nie?
A masz jakiegoś skina do Rakana do Xai?
No mam te Cosmic Drive'y do obu.
O, to ja mam Cosmic Drive do Rakana.
No to weź, ja wezmę Zaję, a ty weźmiesz Rakana i będziemy mieli matching, bestie, matching.
O, jestem cwel.
Jeszcze zmienimy sobie nazwy, zmienimy sobie niki.
Je, jestem cwel, ja jestem cwel, a.
Kurwa, to jest ten jednak cwel.
Ja napiszę I love Jasiu, ty napiszesz I love Stasiu i...
Aha. Pula, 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 sorry!
No
No plus na dżungli.
Kiepski z Gangplank.
A, będą,
Dziękuję go.
Spoko, nie bawisz.
Zajebałem się.
Ty, Śruba, kto jest takim debilem, żeby cię zatrudnić w policji?
Zajebał to auto.
No nikt właśnie, więc...
Mój stary.
<laughs>
Stary prokurator.
Twój pełen.
Haha.
Prokurator. Prokurator.
Haha, dobre to było. Mnie też.
Dawaj, bo- dawaj jakichś borowików, cweli pedałów.
I love Staszek, I love Jasiek. No.
Kiepski z Gangplank. dwadzieścia pięć procent win ratio w ostatnich trzydziestu dniach. O kurwa, ty, czekaj.
Ej.
Bo, czekaj, bo wyłączyłem.
No. No. Dobra, pierdol się, nie pomagam ci już.
Zaltabowało mi grę.
Dostałem dwa hity, kurwa.
Ej, wejdę w nią.
Dawaj robimy im półbonga.
<coughs> Dzięki.
Półbonga im musimy zrobić, półbonga.
Z czego?
Półbong.
<laughs> Jitus Drajkos. Ty. Fiora.
Półbong.
O kurwa.
O kurwa, ty. Jakaś niezła ta fiora.
I tylko dwoma piórkami rzuca.
No,
Właśnie.
Jakiś krak.
ma dwie ręce.
No ale to co, to na ulcie może rzucać pięcioma, a tutaj tylko dwoma? To co, to na ulcie ma pięć rąk?
Tak.
A, no dobra. Tego się nie spodziewałem, nie będę ukrywał. Jasiu, czemu mnie kurczę?
Katarinę, napięcie, napięcie, napięcie.
Czemu ty mnie kurczę?
No bo była akcja.
Jak mnie wkurwia ten heros, ja pierdolę, no.
Waterdaszy.
No.
Dobra, szybko przepuszczę to.
Nie no, wygrywam w farmie, wygrałem linię.
<laughs> O kurwa.
Dobra, cofnijmy.
Jitus Drajkos.
On jest takim gównem jebanym.
Ale ja miałem kurwa sto H P.
Ej, pomocy.
Ty wiedziałeś, żeby pirat kiedyś skakał?
Z czego?
Nie no, w sumie... Nie no, było coś takiego, ale...
Nie.
Znak zapytania trzeba napisać.
Trzy najlepiej.
O kurwa.
Ale bij, bij Rave tą.
Lepiej.
To się nie dzieje.
Chcesz bić?
No chciałoby się.
E, ta fiora broken chyba, co? Jakiś jeden z...
Dobra, wkurwiłem się.
Nie ma Katariny.
A to jestem martwy prawdopodobnie.
A chuj z tą Katariną.
No, prawdopodobnie tak.
No.
No.
Oszczędź, patrz, puknę.
Może jednak. Pyk. Pyk.
O kurwa. Spali się.
Nie.
To się, bo ja się stąd cofałem, ale tak patrzę, że idą. No i sobie, oj. Szczególnie, że jak ja się z tobą cofam, to ja nie wiem, ile tobie zostało, tylko mnie się tak jakby zaczyna oddzielny timer.
Ja przecież widzisz.
Nie no, ja tylko po, anim, po, anim, po animacjach.
Chujowy, kurwa, tym Nautilionem jebanym.
Nie!
A ta fiara też nie jest za dobra.
Po animacjach coś, cokolwiek.
Erki nie ma ten żul jebany. Nautilionie.
Ale pizdy wyrwała.
Flesznęłaś. Ej, chodź. Bo... Po co się cofasz?
Nie wiem. Tak dla animacji. Wiesz, ja to tak jak w tej piosence Piździsko. Pomalutku, bez pośpiechu, wszystko zrobię sam.
Co?
No, tak jak w tej piosence Piździsko.
Kurwa.
Wayne idzie do ciebie, Bartek.
Dawaj bi, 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 ból, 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 ból.
Dobra.
Bij się, bij się, Bartek.
Bij się.
Nautilion.
To ty widzisz się ze mną.
Heh. Nie wiedziałem, że Gayforce może strzelać w niewidzialne targety.
Może.
Dlaczego miałby nie móc?
No bo skoro ja nie widzę, to on też chyba nie.
O.
Chociaż to jest magiczny przedmiot w sumie.
Kim, kim jest Gale Force?
Temem.
No tak, ale w lore.
Co?
Pewnie jakimś...
Łuk, łukiem nieśmiertelności.
Łukiem. <laughs> To chyba Immortal Shield był, wiesz?
Ty, zapomniałem, że jest taki item. Gay is okay?
Idź, idź, idź.
Ty kurwo jebany.
Chuj. Bi, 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 bi go.
Nie.
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Nie mogę.
O kurwa.
Dredziarz.
Kurwa.
Ło! On się gorąco zrobiło.
O kurwa.
Ty.
<laughs>
O kurwa.
Co się stało? Przecież ona miała, nie miała H P i nagle miała.
Kala?
Goredrinker.
R?
Ja pierdolę, kto wymyślił tego czempiona?
Dobra, kupuję Executionera.
Kto? Kto? Kto, panowie? Kto? Kto go wymyślał?
Jankos.
Ty, no to chyba, że tak, no.
Może ma dwa pięć, a i tak zaorał.
Ty, co ten Zdrajkos na topie robi?
I pyk.
Jest to dosyć dobre.
O jest.
Ty uratował mnie.
Oni nic nie biją, ale... Ale są...
Nie no, ten Nautilus mnie prawie zmasztował.
Nie, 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 nie zone-shotował cię.
No oczywiście, że tak.
E, zły timing.
Widziałeś ile mi H P zabrał?
Ja wiem.
I tak jest chujowy, tak naprawdę.
No.
No, bo ja powiem tak, on jest mniej więcej porównywalny do A D Gragasa.
Bomba. Pyk.
Nawet nie, dobra.
Nie, ale Gragas by zmasztował.
O D G by wszystko zone-shotował.
Ej, nie mają Blitzcranka. Czemu nie mają Blitzcranka i Nautilusa?
Jeszcze jak podał rybi, to...
Nautilus gra w lesie. Aha, jedna monetka, kurwa, do ulepszenia R.
Daj pacnąć smoka.
Cepa.
Dzięki. Szybciej będzie, jak spacam.
Możesz mieć wcześniej szósty poziom R K?
Nie, co? Jak niby miał być wcześniej?
Dre, Reda.
No za, za te coincy.
Nie, nie, to są Paweł, to są Paweł takie gadżety do ulta. Że tam jakaś kulka spada, że szybciej jest.
O.
Że więcej strzałów leci z erki.
Dawaj W, Jasiek.
Jest ta kurwa.
Baron?
Rakuś.
Baron.
Rakuś.
Skąd ty wiedziałeś, że ono to będzie? Mariusz ma jakieś cheaty.
Nie mogę buffa?
Kurwy rudy. Ty no.
Gdzie ja jestem?
Ale to można.
W jakim miejscu?
Nie wiem, Katarina jest...
Co się stało? Ja się, ja się w ogóle...
Popierdolona jest Katarina. Ale wszyscy dostali erką i niektórzy to tam połowy H P już nie mają. Wszyscy.
O kurwa.
Oj, oj, oj.
O kurwa, źle.
Sadek.
U, Natyliusz. U.
<laughs> Wiedziałem, że to będzie.
Każdy to czuł, nie każdy to wiedział.
Nie.
Dobra, musimy to skończyć.
Dziwka.
Dobra, chodź, Janczys. Damn, frisbee cookie.
Lecimy.
Robimy to, Wisla.
A on E teraz nie ma, bo użył przed chwilą.
Co nie mam?
O, to było dobrze.
Robimy to. Zeus. Co się napierdala.
I pyk, penta, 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 darmowe.
Katarina!
G dwa
Zeus na mele.
Za darmo.
zdrajkos. Za darmo.
Fajny.
siedemset H P to daje.
Jakby to powiedział Klocu, fajny? <laughs> Ty, no fajny całkiem.
<laughs>
Dzięki, skarbie.
O!
Ale roleplay.
Roleplay w League of Legends, chodź tu kochanie.
Idź, idź, idź.
Ej, szmata!
Lecimy. Dredziarz, are you ready?
Yy,
Nie, G dwa oszust, kurwa, a nie zdrajkos.
średnio.
Jebany śmieć.
Nie!
Nie wiemy.
Skarbie!
Dobra.
Nie no, bawimy się z nimi, bo to jest zabawa już.
No, to jest teasing.
Tak?
To jest teasing. Jest to zabawa. No moglibyśmy to skończyć wcześniej. Mogliśmy już skończyć to pół godziny temu, tak naprawdę. Ale my się z nim bawimy, to jest zabawa.
No kurwa, napierdalam i napierdalam i nie umiera, no.
G G's.
G, R, P.
Może trzy na trzy?
Kangur.